Oto jak dziś zagrają gospodarze. Trener postawił na dość bezpieczne 4-4-2. Czym się charakteryzuje to ustawienie?
Jest elastyczne i pozwala wpłynąć na każdy sektor boiska, a obrońcy mają dobrą asekurację ze strony pomocników. Piętą achillesową mogą być kontrataki po skrzydłach.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zespół zagra w tradycyjnym systemie 4-5-1 z jednym tylko napastnikiem.
Takie ustawienie jest wbrew pozorom dość elastyczne, bo oprócz ewidentnego egzekutora cała druga linia to potencjalni uczestnicy akcji ofensywnej.
Thank you. Enjoy the game.
Właśnie rozpoczęło się spotkanie. Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Christopher Schindler będzie chyba podawał. Pierre-Emerick Aubameyang! Dobra obrona! Belonda. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Co teraz wymyśli? I piłkę przejmują rywale.
El Shaarawy. Piłka dograna na bliższy słupek. Mamy bramkę! Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku.
Tak jest, cała drużyna ciężko pracowała, by odebrać tę piłkę.
Ależ uwolnił się spod opieki głową, pięknie umieścił piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, tak jak i cała akcja.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna.
Goal for the visitors, number 11, Falcao.
Tracą piłkę po tym podaniu. Spójrzmy na to podanie. Corona. Złe dośrodkowanie przejmuje obrońca. Rywale stosują skuteczny pressing. Ależ przeczytał to jak profesor. Belhanda. El Shaarawy, Falcao, Seri, Berdi. Falcao! I piłka w rękach bramkarza. Falcao. Okazja Falcao! No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry. Próbują teraz skrzydłem. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Seri. Świetnie teraz na wolne pole. Skuteczna obrona bramkarza. Karny! Tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny.
Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że psychicznie w tym meczu oni się nie podniosą.
Arbiter bez wahania wskazał na jedenastkę, jednak o dziwo nie pokazał kartki za faul.
Najwyraźniej nie chciał karać zespołu dwukrotnie. Uznał, że rzut karny wystarczy.
Jest gol z tego karnego.
Obejrzyjmy jeszcze raz tę jedenastkę. Wytrzymał presję, nie dał się zdeprymować i udźwignął odpowiedzialność. Trzeba pamiętać, że to się tylko wydaje takie proste, ale to zawsze strzelający jest na mosiku.
No i mamy 2-0.
Goal for the visitors.
Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę.
Falcao.
Carlos Vela. Corona. Orban. Dobrze przesuwa się z piłką. Falcao. Odbiła się ta piłka od obrońcy, więc będzie rzut rożny. No, mamy okazję, żeby zobaczyć powtórkę rzutu karnego.
Ależ przyłożył z tego karnego, posyłając piłkę blisko lewego słupka.
Zagrywa w okolice 9 metra. Nic z tego nie wyszło. Trzeba spróbować inaczej. Zły odbiór podania i strata. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. El Shaarawy. Jest okazja do dośrodkowania. Aj, słabe i jest bramka. Niebywale bramkostrzelny jest w tym spotkaniu. Uzbierał już 3 trafienia. Jest się z czego cieszyć. Spójrzmy na to jego piękne uderzenie. Hat-trick to jego wielki dzień.
Jest w niesamowitej formie, wykorzystał bezbłędnie wszystkie okazje.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Goal for the visitors. Number 11, Falcao.
Christopher Schindler. I piłkę przejmują rywale.
Berdi. Rozrzucenie do boku. Falcao. El Shaarawy. Przesuwa się w stronę bramki. Świetnie zablokował to uderzenie. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu. Strata piłki. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Pierre-Emerick Aubameyang. Już blisko pola karnego. Aubameyang. Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Ma teraz miejsce na skrzydle. Ma szansę na dośrodkowanie. Ciekawe to dośrodkowanie w szesnastkę, ale ostatecznie nikt nie dochodzi do piłki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Centra w pole karne, przepychanki. Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda, nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
Carlos Vela. El Shaarawy. Dobrze prowadzi piłkę. Czy będzie dośrodkowywał? Coś się dzisiaj dzieje z Aubameyangiem. Zacięło się coś. Ciężko wytłumaczyć, w jaki sposób tak utalentowany zawodnik może tak zawodzić.
Istotnie gra, jakby miał nogi z ołowiu. Obrońcy go praktycznie odcięli od podań. Proszę tylko spojrzeć na mapę jego kontaktów z piłką. Musi coś zrobić, wziąć się w garść, bo widać aż nazbyt wyraźnie, jak jest ważny dla zespołu. Bez jego dobrej gry przegrywają.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Gol! Rewelacyjnie to zrobili, kibice szaleją.
Popatrzmy jeszcze raz, ile tutaj przebiegł. Obrońcy niezdolni byli go zatrzymać. Popis indywidualnych umiejętności zwieńczony bardzo ładnym golem. Takie rajdy nie zdarzają się na co dzień.
3-1 taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Sędzia kończy pierwszą połowę. 3-1. Co myślisz o występie do przerwy Falcao?
No, fantastyczny występ. Nie co dzień zdobywa się hat-trick w jednej połowie. Świetnie pomógł drużynie objąć prowadzenie. Jeśli po przerwie zagra równie dobrze, mogą być spokojni o wynik.
I zaczęli drugą połowę meczu. Vela. Hasebe. Jesus Corona. Nikt teraz nie przeszkadza. Corona. Belonda. Serii! Vela. El Shaarawy. Spójrzmy! Dośrodkowanie, tam jest Falcao. Rozpoczynają kontratak. Pierre-Emerick Aubameyang. Falcao. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Ciekawe, jak to rozwiąże. Petersen! Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Ach, to nie była łatwa pozycja, ale i strzał mocno nieudany.
Może trzeba było próbować jakoś inaczej w tej sytuacji. Schodzić do środka, szukać dogrania.
Belonda. Carlos Vela. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Belhanda. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Groźnie, ma sporo miejsca i czasu. El Shaarawy! Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. No, może coś z tego będzie? Piłka w pole karne, są tam koledzy. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Minęło 15 minut drugiej połowy. Dobre podanie, minęło linię obrony. Petersen! No, nie popisał się teraz. Bardzo słabe wykończenie akcji.
Tak, zmarnował doskonałą sytuację z bliska. Menedżer nie wygląda na zadowolonego, ale trudno mu się dziwić.
Niestety strata piłki. Ruszył z piłką do przodu. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. No, już blisko pole karne. Jest okazja do dośrodkowania. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Piłka dośrodkowana z rogu. No i będziemy mieli wznowienie gry przez bramkarza. Rewelacyjny dzisiaj Falcao. Nie ma słabych stron. Bardzo wysoka forma tego zawodnika.
Racja, gra dziś naprawdę dobry mecz. Kiedy ma piłkę w okolicach pola karnego rywali, bramkarz zaczyna nerwowo przestępować z nogi na nogę. Nie bez powodu, co widzimy na widocznej właśnie na ekranach analizie jego strzałów.
Pierre-Emerick Aubameyang. Mierzone podanie od Aubameyanga. To może być bramka kontaktowa? Dobra obrona! Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Ależ przeczytał to jak profesor. Niezła okazja do kontry. Falcao. Drybluje w stronę bramki. Ach, miejsce na centrę. Teraz na pewno! Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by była piękna bramka.
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. 15 minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. El Shaarawy. Falcao. Strzał, ale zablokowany. Dobrze, w tempo, będzie szansa. No, wychodził tam sam na sam, podniesiona chorągiewka, no i mamy spalonego.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. I tak oto tracą piłkę. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
No i strata piłki. No, ma miejsce na skrzydle. Ma czas i miejsce. Dośrodkowanie przejęte przez obrońców, nic z tego nie wyszło. Petersen. Ładnie pomyślane. Wydawał... Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. Pewnie wyłapał piłkę. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Blisko już do bramki. Oczywiście mój błąd, przepraszam. Aubameyang. Za linię obrony bardzo sprytnie. Petersen. Uff, co za interwencja.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes.
Podaje do kolegi ustawionego. Nie... Proszę i mamy bramkę.
Taktyka z wysokim pressingiem się opłaciła. Wymagało to sporo pracy, wielkiej dyscypliny, ale jest efekt. Najpierw w postaci zdobytej piłki, a potem groźnej akcji i bramki.
No i mamy emocjonującą końcówkę. Bramka kontaktowa w doliczonym czasie gry nagle sprawia, że nikt tu nie jest już pewny wyniku.
Teraz wystarczy jeden błąd, jedno dobre zagranie i cud stanie się faktem. Pytanie tylko, czy wystarczy im czasu.
Jest 3-2, no i oba zespoły będą teraz szaleńczo szukały kolejnych goli. El Shaarawy, Berdi, Seri. Ma dużo miejsca na skrzydle. Okazja do dośrodkowania. Centra na bliższy słupek. Niebezpieczny wślizg. Możliwe, że skończy się to żółtą kartką. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
No, powoli zbliżamy się do końca. Jeśli dobrze rozegrają ten rzut wolny, mogą przypieczętować wygraną.
Dobrze antycypował intencje podając. Mecz właśnie się zakończył. Co sądzisz o grze Falcao w tym meczu?
Fantastyczny mecz, długo go będzie pamiętał. W końcu niecodziennie można ustrzelić hat-tricka, prowadząc zespół do zwycięstwa.
Jest gol z tego karnego.